Cześć! Dzisiaj jesteśmy na wzgórzu trzysta cztery przecinek siedem przy tradytorze artyleryjskim numer dwa, rzymskie dwa, wyposażonym w, w dwie kopuły, jedna obserwacyjna, tamta Z O tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery przez jedenaście sygnowana i kopuła, półkopuła pancerna sygnowana jako Z O tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery dziesięć. To jest jeden z takich pierwszych z Śląsk. Ma dosyć dużo mankamentów jeszcze, ale też jakby powiedzieć pierwszy taki, taki wariant tradytora artyleryjskiego z żelbetowym stanowiskiem C K M. Bo właśnie tutaj głównie na wzgórzu jest takie coś, że te, te schrony bojowe, one są właściwie takie, to są typowe takie przedstawiciele typu trzydzieści trzy, czyli tego żelbetowego stanowiska bojowego C K M-u. To by było w ten sposób. Bo dzisiaj, dzisiaj robię ten materiał dlatego, bo e, dosyć ładnie widać ten bunkier. Jego cały stan, bo latem to jest tutaj zaleśnione i chwilowo go no te, tak widać częściowo. No. E, bunkier co, e, co cechuje też tak tutaj, jest, jest, jeszcze jest te, e, posiada te tynkowania, bo one, e, właśnie te bunkry jeszcze z roku trzydziestego trzeciego, trzydziestego czwartego i trzydziestego piątego, co są budowane, mają właśnie te tynkowania, natomiast już od trzydziestego szóstego roku z tych tynkowań rezygnowano. No tu obok jest ten e, schron e, z tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, on jest, on jest zaraz tutaj przy ulicy, no i jeden rozebrany, co był e, jako pozorny numer jedenaście, no dosyć dobrym stanie, ale został niestety rozebrany. No tu może przejdziemy trochę dalej, pokażemy ten, e, ta bliżej ta e, strzelnica armaty.
Tutaj jesteśmy przy strzelnicy armaty. Ona była zamykana drzwiczkami. Widać, widać zawiasy jeszcze. No, e, tutaj nie musiała być zastosowane tych karbów odpryskowych. E, no po prostu tutaj jest bardzo daleki zasięg tego. No tu jest, e, e, ten bunkier cechował to, że e, strzelnica armaty, e, są dwie strzelnice armaty i armata obracała się na tak zwanej ruchomej podłodze. To jest tak samo zastosowane w tym tradytorze, w tych dwóch tradytorach, przepraszam, Bobrownika. Po prostu wykorzysta, można, była możliwość wykorzystania jednej armaty, żeby po prostu e, zajmowała dwa stanowiska. E, tutaj mogła ostrzelać ta ulica Siemianowicka cała. I tutaj też e, druga strzelnica flankowała też, jakby powiedzieć, tamte rejony e, przedpola Dąbrówki Wielkiej i Kamienia. Także tu, tutaj e, te pole ostrzału takie było zastosowane. Jeszcze obejrzymy tamta następna strzelnica. Ona jest częściowo zamurowana. Może jeszcze pokażę z bliska te, te zawiasy.
Tutaj mamy zawiasy, no widać, że część jest podkopana już raczej y, jakby ziemią za, za tym, ale widać, że, że był tutaj, były tutaj o jeden zawias, tu jest drugi zawias, no i widzimy tam środek na wylot, jakby powiedzieć, y, jest garaż dobudowany armatni. No i tu fragmenty tego, tego tynku też warto pokazać, bo to nie we wszystkich jest stosowane. O. No tu jeszcze ślady po maskowaniu są te gwoździe tutaj. Te gwoździe to na tym, na tym po prostu była wszystko siatka umocowana, także cały bunkier był tak zakamuflowany siatką, że nie było go widać. W zasadzie wróg myślał, że, że jest to, jest to wzgórze zwykłe. Tutaj jesteśmy przy drugiej strzelnicy. Jest częściowo zamurowana. No i tu tak samo się powtarzało. Chwyty na siatkę maskującą, e, zawiasy na futrynie. Tu jeszcze widać jakaś rura była odprowadzająca gazy. Tu tak samo widać gazy prochowe. No tu jest taki, w tym, w tym jest taki zastosowany orylion jakby, który, który e, ma na zadanie raz, że podtrzymywania tego zwału ziemi całego, tego nasypu ziemnego, a drugie e, jakby chroni, chroni ta strzelnica przed ewentualnym atakiem z tamtej strony artyler-, artyleryjskim, gdyby, gdyby po prostu wróg chciał ostrzelać akurat te. Jest to, jakby powiedziawszy, jest to takie przedłużenie tej ściany i ten, żeby to po prostu cały ten nasyp jakby wzmocnić tutaj. Jeszcze przejdziemy tam do wyjścia i, i tego garażu e, armaty. No jeszcze chciałem dodać, schron jest dwukondygnacyjny, ta druga kondygnacja jest zalana, ona jest zaśmiecona dosyć, tam się ani nie ma po co wchodzić. E, no pokażemy jeszcze z tamtej strony te dwa, dwa wyjścia, bo i można wyjść właśnie przez, przez garaż armatni i można wyjść przez no, te normalne wyjście. No. To następne też zrobimy.
Tu jesteśmy przy kopule obserwacyjnej, sygnowanej Z O tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery jedenaście i do niej się, do tej kopuły się wchodzi bezpośrednio z szybu od dolnego poziomu. E, a, raz, dwa, trzy otwory obserwacyjne tutaj. No i nie jest dosyć duża. E, no miała na zadanie przede wszystkim obserwację, e, można powiedzieć, od tego kąta całego aż do tego kąta, czyli cały ten około stu osiemdziesięciu, stu pięćdziesięciu stopni e, wglądu na całe te przedpole. I jeszcze przejdziemy do kopuły, znaczy półkopuły. Cześć, tutaj jesteśmy przy półkopule pancernej, sygnowanej jako Z O tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery dziesięć. E, V na trzy strzelnice. Jest to jeszcze ten typ dosyć duży tych, tych, tych e, średnic e, kopuł, bo o, tu może na bliżej, bo tu po prostu e, e, te, te pierwsze typy półkopuł, one mają od dwóch metrów do metra osiemdziesięciu średnicy po prostu. No i to by było na tyle, ewentualnie tu gdzieś był taki widoczny jeszcze hak, już go chyba nie ma. O, jest! Widoczny hak, tu powinny jest e, tego naciągania siatki maskującej, to może tu zaraz pokażę. Tu jeszcze go widać trochę. I to by było wszystko na, na ten temat tutaj z tego, z tego obiektu. To cześć!
Tu widać ten hak właśnie. E, to jest taki hak, który, na którym była e, naciągnięta siatka e, maskująca. Ja potem e, pokażę jego, jego po prostu wygląd. E, właśnie taki omaskowany. Na, są dwie stare takie fotografie archiwalne, które pokazują po prostu cały ten obiekt, jak on wyglądał po prostu na tym w trzydziestym dziewiątym roku. Tu jest garaż armaty. E, e, po co to było? To po prostu służyło, że armatę można też było wytoczyć, obrócić ją, wytoczyć ją i z tego miejsca prowadzić ostrzał artyleryjski za pola, bo to też jest ważne. Tutaj, e, tutaj było ono zamykane na podwójne drzwi garażowe. Tutaj jest strzelnia powietrza, a tu obok zaraz była strzelnica, tylko ona ma jedną wadę, ona nie jest zamykana. Po prostu strzelnica była, e, flankowała wyjście, ale niestety, niestety e, była, było, ten, ten schron był bardzo słabo gazoszczelny. Tu fragmenty otoki kamiennej, bo to jest obmurowane. Wiadomo, że otoka kamienna idzie po całym schronie dookoła. I jeszcze pokażemy te wyjście teraz, bo to jest tuż obok zaraz.
Hear a roll of thunder when we come across the land. Feel the ground is shaking, start to understand. Sons of thunder, more than just a band. Kings of metal, loudest in the land. Never gonna change our style, gonna play tonight for quite a while. In heavy Metal we believe. If you don't like it, time to leave. Man warriors, raise your hand. We fight for metal. Man warriors, raise your hand. Our fight is real. Do just what we feel. Sons of Steel. We come from different countries, with metal and with mics. We drink a lot of beers and play our metal loud at night. Fly the flag of metal, brothers all the same. Born to live for metal, it ain't no game. Never gonna change our style, gonna play tonight for quite a while. In heavy metal we believe. If you don't like it, time to leave. Man warriors, raise your hand. We fight for metal. Man warriors, raise your hand. Our fight is real. Do just what we feel. Sons of Steel. Sons of Thunder, more than just a band. Kings of metal, loudest in the land. Never gonna change our style, gonna play tonight for quite a while. In heavy metal we believe. If you don't like it, time to leave. Man warriors, raise your hand. We fight for metal. Man warriors, raise your hand. Our fight is real. Man warriors, raise your hand. We fight for metal. Man warriors, raise your hand. Our fight is real. Man warriors, raise your hand. We fight for metal.
Man warriors, raise your hand. Our fight is real. Man warriors, raise your hand. We fight for metal. Man warriors, raise your hand. Our fight is real. Man warriors, raise your hand. We fight for metal. Man warriors, raise your hand. Our fight is real. Man warriors, raise your hand. We fight for metal. Man warriors, raise your hand. Our fight is real. Man warriors, raise your hand.
Tu jesteśmy przy wyjściu, tym oryginalnym wyjściu do schronu. Ono prowadzi po schodkach w dół. E, tu jest taki zabezpieczający murek. E, nie ma oczywiście zastosowanej tutaj typowej, e, te, ty, typowego wyjścia, e, tak jak w innych schronach już typu trzydzieści sześć, e, do tak zwanego labiryntu. Tu tego nie było, tu nawet nie było zamknięcia gazoszczelnego zbytnio, nie ma żadnej śluzy gazoszczelnej, e, jest tylko tutaj e, e, ta blacha e, osłaniająca czerpie powietrza. No i to by było wszystko, no, na ten temat. Tu widać jeszcze coś też było, nie wiadomo co to tu to mogło być, już tutaj kawał kątownika. No ale ja mówię, ten, ten, ten bunkier był cały prawie obłożony <clears throat> siatką ma- maskującą, także tutaj, tutaj w ten sposób to rozwiązywano. To na tyle z tego schronu. To na tyle z tego schronu i do następnego obiektu, który chcemy jeszcze dzisiaj tutaj e, sfilmować. To na razie, cześć.